Siema wszystkim. Dzisiaj film, na którym wywożã obornik. W tych czasach na waga złota. Może sie powtarzōm, ale tak je. Już mōm cały hektar ôbgnojōny. I to tak naprawdę na bogato. A byda sioł na tym hektarze owies. 12 sztuk tych rozrzutnikōw. Tego rozrzutnika 12 kursōw jest na hektar dane. Także myślę, że naprawdę wystarczy. Jeszcze z brzegu tu mi 2 metry zostały, to jeszcze wyczyszczã gnojok łyżkōm, turym. A jak niy bydzie pełny, to jeszcze nabierã z kiszōnki zepsutej trocha. I bydzie grało. Zboża sie już zielyniōm. Elegancko.
Troszka sie ślizgo na tym ôborniku. Niy nagrywałem już ładowania gnoju, bo to już tam w tym roku było. Zaczniecie mi tu za chwilã gŏdać, że sie powtarzōm. I tak sie powtarzōm, no bo co nagrywać? Żeby sie niy powtarzać, to by było ino jedyn sezōn w jednym roku i koniec. Obornika aż po kokarda. Słōńce tak świeci teraz w telefōn, wiync tak do kōńca niy widzicie, ale je praktycznie przikryto ziymia, tak że ziymi niy widać, ô. Jest prawie w 100% przikryte. Bydzie to trocha ciynżko zaorać, ale jak tam coś po wiyrchu bydzie leżeć, to też sie nic niy stanie. Musiołbych mieć wiynkszy pług, a tyn traktor tego pługa by niy uciōngnōł. Ale też je fajnie. Zawsze przi owsie coś tam mi po wiyrchu zostawa tego ôbornika, bo na wiosna zawsze go wala w ôbōr. A w tym roku już było jedno wywożynie na łōnka, czyli już hektar łōnki je pognojōny, a teraz hektar pola. Już 2 hektary mōmy ôgnojōne. Nastympne bydzie prawdopodobnie po jynczmiyniu <clears throat> ozimym. I to bydzie 1,5 hektara. Ô, jak sie fajnie zazieleniły zboża. Ô, genau słōńce zaszło. Chmura prziszła. Elegancko sie zazieleniło.
No. Chopie, ty paczka jedziesz, bo do pszynicy wjeżdżŏsz. A, sorry, do pszynżyta, to je pszynżyto. <laughs> Pomyśleć, że jeszcze para dni tymu śniyg leżoł. Ale śniyg dobrŏ rzecz, przinajmnij wilgoci trocha prziszło. No. Niestety mōm dość trocha roboty teraz, a też niestety, ja to w sumie lubiã, jak przichodzi wiosna i w kōńcu po tej zimie idzie sie wyrwać, pojeździć se na pole, coś zrobić. Już żech sie nauczył przez te lata, co sam gospodarujã, że tu sie niy ma co śpieszyć. Tego niy przyspieszã, po prostu trzeba robić po kolei, aż sie zrobi. A czy to bydzie dziyń później, czy 3 dni później, to też sie nic niy stanie. Z rana wstajã wcześnij se, żeby tyn dziyń wydłużyć. Karmiã te byki, szykujã se wszystko, żeby miały co żreć, żeby była słōma, siano, kiszōnka, szrōt, woda. No i potym chytōm sie za wożynie gnoju. Jej, takŏ przyczepa jak jedzie teraz za tym Fendtym z nawozami. 12 big bagów. A momynt, 18 big bagów. To jakieś 9 tōn chyba. Ło, to by było posypane wszystko ôd serca. Dobra, nic. Nagrōm coś później, nara. O, spōmniało mi sie jeszcze, że ôbiecołech wōm, że coś jeszcze dogrōm po tym kursie, co bōł na pole, coch tyn gnōj wywaloł. O, teraz czyści. No to tak. Tak to wyglōndŏ. Tu ino gnojōwka została stoć. Tam w tym miejscu je dziura do zbiornika. I tak w tym dnie tego gnojoka je zbiornik na gnojōwka. Sie mie ftoś pytoł, kaj mōm zbiornik na gnojōwa. No to pod gnojokiym je. Bez kōmbinacji. Niy zajmuje miejsca dodatkowo, a i jeździć po tym niy trza. No, mōj krzoczek złotej rosy jakoś słabo kwitnie ôstatnie lata. Trza mu chyba gnoja wydać. Ha. No. Pusto. Owies w ekologii bydzie w tym roku jak złoto. O. Szczynśliwe kury se łażōm, grzebiōm, robaczki zbiyrajōm.
Pełno kur. <laughs> No. Jakby ftoś niy wierzył, że mōm jajka ôd szczynśliwych kur, no to mōm. Chodzōm se, kaj chcōm i dostŏwajōm pszynica, niy, bez żŏdnych pasz gotowych. Wiync jak ftoś by z Krzanowic abo z ôkolic chcioł, zawsze może napisać kōmyntarz pod postym, żeby chcioł jajka, no to u mie sōm. Ôczywiście niy jakiejś wielkiej ilości, bo tych kur niy wiym, niy mōm jakiejś wielkiej ilości, no po prostu jakby ftoś mioł potrzeba, no to pisze posta abo dzwōni do mie, jak ôsobiście mie znŏ. Znaczy posta, pisze kōmyntarz pod <laughs> filmikiym. I jak mōm, to moga sprzedać. No. No, po przijeździe z pola tam troszka wyczyściłech tyn rozrzutnik, ale niy myja go na razie. Ani te, no troszka z grubsza go wyczyściłech. Potym później sie go wyczyści bardzij. No, kiszōnka se przywiozłech, naładowołech na taczki. Przywiozłech se słōma, siano pod szopa dla tych tam koleżkōw. No i tela. A, Szarik sie idzie przywitać. Tyż mŏcie takigo psa? Ftoś u siebie? Co se przichodzi pogadać z właścicielym? Ô, suszyjōm. Widzicie, po to tyż sōm wiaderka, żeby pies sie mioł kaj napić. <laughs> I Szarik? Szarik? Co ty takŏ nierozmowno? Niy chcesz zostać gwiazdą internetu? <laughs> Dobra. Kończymy tego vloga. Na razie. Cześć.